Witam Was, wodniki. To jest dla Was czytanie na sierpień dwa tysiące dwudziestego. Zobaczymy, co się będzie u Was działo. Jakie są przekazy dla wodników na miesiąc sierpień. Twoja sytuacja. Królowa Pucharów. Jakie są wyzwania? Rycerz Pentakli i Diabeł. Jakie są przyczyny tej sytuacji? As pucharów, yy, as pentakli. Co było w przeszłości? Co macie w przeszłości? Dziesiątka pentakli, yy, dziesiątka kijów. Co macie w głowie? As kijów. Najbliższa przyszłość. Mag i król kijów. Wy w tej sytuacji. Wy w tej sytuacji. Siódemka pentakli. Co się dzieje dookoła? Szóstka pucharów i dziesiątka pentakli. Czego nie widać? Król mieczy i dziewiątka kijów. Ok, zobaczmy, jaki będzie wynik tej sytuacji. Potencjalny wynik. Rycerz kijów. Ok, a pod spodem mamy kolejnego asa, as mieczy. Ok, wodniki, zobaczmy, co się dzieje. Pojawiły się trzy asy. W przeszłości mamy też dziesiątkę kijów, więc jakiś etap tutaj dobiegł końca. W Twoim otoczeniu też dziesiątkę pentakli. I w ogóle to otoczenie jest przepiękne karty, szóstka pucharów, dziesiątka pentakli. Mówi o ogromnym wsparciu, być może właśnie w związku, w rodzinie, bo są to bardzo takie rodzinne karty. Często szóstka pucharów również pokazuje dzieci, opiekę, wsparcie, tak jakby e, zwłaszcza właśnie takie duchowe, rodzinne.
jakby grupy przyjaciół również. Także tu bardzo ładne karty jakby w twoim, jakby w, w twoim tym najbliższym otoczeniu. Myślę, że bardzo dużo też zostało już osiągnięte. Natomiast jakby jest jakieś nowe marzenie, nowy etap. Pojawiają się sporo osób, bo mamy królową pucharów, czyli osoba ze znaku, może być ze znaku wodnego. Mamy króla kijów, zwykle jest to lew, ale może być też osoba znaku ognistego. Twoją energię tutaj w ukryciu. Kończymy rycerzem e, właśnie kijów. Mamy rycerza pentakli, także sporo się tutaj różnych osób kręci koło całej tej sytuacji. E, ale przeczytam te karty e, osobowe jako energię. No i Królowa Pucharów mówi o jakimś ogromnym marzeniu, o takim troskliwym patrzeniu, w, bardzo też takim idealistycznym. Ona jest bardzo cierpliwa, taką troskliwą matką, która właśnie patrzy w ten swój puchar i czeka, aż on się wypełni właśnie wszystkim tym, czym ona by chciała. I jest tutaj naprawdę, no mamy te trzy asy, więc nowe pomysły się pojawiły na zrealizowanie czegoś, jakiegoś nowego etapu. To, co było, już zostało bardzo dużo osiągnięte. Myślę, że na chwilę obecną możesz nawet tak chwilowo zapominać, jak, jakby jak dużo osiągnąłeś, bo jak się pokazujesz w tej sytuacji, czyli jest to marzenie, na które myślę czekamy, aż się rozpocznie, aż się tutaj wszystko zacznie ruszać w tym kierunku. Nadarzyła się jakaś świetna okazja, bo o tym mówi właśnie as kijów, co masz w głowie, czy jakiś fantastyczny pomysł, e, bardzo entuzjastyczny, e, możliwość zaczęcia od nowa, zaczęcia tak jakby z czystą kartką, e, właśnie, bądź jakby zaczęcia nowego etapu w kwestii, którą tak jakby ukończyłeś i to było dosyć trudne do zrobienia. U podstawy mamy też właśnie asa pentakli, więc nowy, nowy pomysł, nowy interes, być może, no tu są też rodzinne karty, więc tak jakby to nie dotyczy tylko Ciebie, tylko całej jakby Waszej wspólnoty. Ale jest to coś, co warto zainwestować i co przyniesie korzyści. Jak Ty się pokazujesz w tej sytuacji? No i mamy siódemkę kijów, siódemkę pentakli i ta karta mówi, że albo już pewne inwestycje zostały poczynione i może być chwila takiego zwątpienia, bo bardzo dużo włożyliśmy, jest już też pewnego rodzaju zmęczenie. Być może są to jakieś prace takie wykończeniowe i tak jakby dużo pieniędzy już włożyliśmy, jeszcze nie do końca widać właśnie, jak to będzie wyglądać finalnie, bo siódemka pentakli mówi o tym, że siedemdziesiąt procent jest tak jakby ukończone, ale brakuje tych trzydziestu procent.
E, I czekamy, czekamy, tak jakby mm, obydwie karty pokazują pewnego rodzaju stagnację i czekanie, aż coś się dopełni, aż, prawda, czy nowe finanse spłyną na dokończenie sprawy. I może być właśnie poczucie takiego lekkiego zwątpienia, ponieważ jakby czego nie widzisz w tej sytuacji. No i mamy właśnie te twoje energie. Król e, mieczy, no zwykle właśnie jest wodnikiem, twoją energią i siódemka kijów. Siódemka kijów mówi o wytrwałości, o silnym staniu w pozycji, którą sobie tak jakby sami zapewniliśmy, osiągnęliśmy. To jest mocna karta. On za swoimi plecami ma tak jakby zbudowany mur, który, którego pilnuje, tak? Ale tak jakby je, stoi na straży czegoś, co zbudował. I to jest silna karta, jedna i druga, bo Król Mieczy też, prawda, ma ten miecz do obrony, on ma zbroję, także on jest przygotowany na ewentualną walkę. I tak jakby jest to kontynuacja tego, co już w przeszłości osiągnęliście. Także taka mm, znowu delikatna, marzycielska energia jakby w obecnej sytuacji, która mówi o tym, że jest głębokie marzenie, coś się pojawiło na horyzoncie, bardzo chcemy, żeby to się spełniło, ale nie widzisz jakby, jak dużo masz siły przebicia w tej sprawie. Tak? Być może właśnie nie zauważasz jakby właśnie tej swojej siły przebicia. Okej, no właśnie, bo mamy również jako wyzwanie rycerz Pentakli i kartę diabła. Rycerz Pentakli, no może się tutaj pokazywać osoba, która również wstrzymuje i przyhamowuje jakby cały proces, bo rycerz Pentakli idzie bardzo wolno. On mówi o tym, że plony zbieramy jakby raz do roku, e, nie kilka razy, tak? Ten cykl jest dosyć wolny, ale on jest ostrożny. On ma za zadanie właśnie jakby zapewnić jakąś pewność tego, że osiągniemy zyski, tak? Nie ma tutaj ryzyka. No i jest ten diabeł, który może tutaj kusić do przyspieszenia całego procesu. Może również kusić do tego, aby właśnie ten, bo rycerz Pentakli jest również takim planem, planem wieloletnim, ale takim skrupulatnym i który właśnie nie niesie za sobą ryzyka wielkiego. Tak? No i ten diabeł może tutaj tak jakby mm, iść za tym rycerzem, że właśnie te, ten plan, który tutaj będzie, może być e, ciężki do udźwignięcia w sensie czasu, tak? Że on będzie po prostu zajmował dużo czasu, albo będzie skrupulatny, albo będzie taki um, No, rycerz Pentakli znowu jest osobą godną zaufania, więc tu jest jakiś pewnik, który chcemy przyspieszyć, który nas trochę boli, bo ten diabeł jakby kusi, żeby załatwić jakąś sprawę inaczej, być może pod stołem, być może właśnie niekoniecznie w taki e, szczery sposób, ponieważ właśnie pojawia się też ten mag. Więc mamy jakieś wstrzymanie plus ogromne pragnienie, aby coś się zaczęło, coś ruszyło z kopyta i e, przy, e, chcemy przyspieszyć sprawę. Czego będziesz doświadczać? No, mamy tego maga mm, i króla kijów. I król kijów może być tutaj właśnie osobą, która tak jakby czy jest jakimś inwestorem, jest e, jakąś osobą, dla której ten mag tutaj przedstawia sprawę. No i <laughs> jak się pojawia mag i diabeł, to często jest um, no, przerost trochę formy nad treścią, tak, bo mag umie wyczarować, umie oczarować, przedstawić sprawę lepiej niż ona w rzeczywistości wygląda. Jakby nagina rzeczywistość, zagina ją, tak, umie, umie to zrobić, że wszyscy tak jakby wierzą, że to, co jest jakby przedstawione tylko przed oczami, jest rzeczywiście magiczne i prawdziwe. Ja myślę, że tutaj się pojawia, prawda, bo z czego mag tutaj czerpie? Mamy to wielkie pragnienie, i, które się tutaj jakby zaczyna, to masz w głowie, mag z tego czerpie i sprawia co? Tą siódemkę pentakli, tą inwestycję. Ja mam wrażenie, że on przedstawia właśnie swoją, um, swoją wizję właśnie królowi pentakli. To jest osoba, która jest tak jakby na twoim poziomie. Może tego do końca nie widzisz, tak, bo to jest w ukryciu, ten e, król e, kiju, e, król mieczy. No ale mamy król, król, prawda? Czyli tak jakby osoba, która się tutaj powinna z tobą dobrze rozumieć, być na twoim poziomie, ale mam wrażenie, że my coś od niej chcemy. I tutaj rzeczywiście mag jest taką energią mocno kreatywną, ruszającą z działaniem, przedstawiającą swoją wizję. I on też jest bardzo charyzmatyczny. I co on tworzy? Tworzy właśnie tą inwestycję, tworzy wizerunek tego, co tak jakby już zostało dokonane. E, natomiast te karty fajnie pokazują, że rzeczywiście ten król kijów e, myśli, zastanawia się, tak jakby widzi tą twoją wizję, która jest tutaj przedstawiona. Jak to się wszystko kończy? No i mamy ruszenie z kopyta rzeczywiście z tą sprawą, bo tak jakby podwójnie Naciskamy, ruszamy. Król, rycerz kijów mówi o przyspieszeniu, o ostrej komunikacji, o tak jakby e, mocnym działaniu i właśnie również przy, przyspieszenia tak jakby całej tej sytuacji, tak? Czyli z takiego czekania i wyczekiwania, co się z tego wydarzy, jakby ruszamy do działania, tak? E, I mamy tą różdżkę tego maga, mamy coś już zainwestowane, tak? Pentakle, pentakle, no i pod spodem mamy asa e, kijów, asa mieczy, prawda, z którym ruszacie, z tym pomysłem, z tą iskrą, która się tutaj wytworzyła, tak? No, pod spodem mamy dziesiątkę, e, dziesiątkę mieczy, także myślę, że jakieś sprawy są tutaj już dopełnione, że jednak ten nowy początek tutaj ruszy. Mamy wieżę, więc e, idą jakieś zmiany. Cesarz i siódemka kijów. Więc ja myślę, że, że e, ruszasz z tym planem, tak, że to się udaje jakoś przepchnąć do przodu. Myślę, że zobaczmy, jaka by była rada, prawda? No bo jednak mamy tego diabła, który kusi, aby tak jakby trochę iść, może, myślę, na skróty, przyspieszyć całą sprawę. To się, mam wrażenie, udaje, ale czy to właśnie będzie dobre, tak? Bo jednak tutaj pojawia się jakieś zakończenie sprawy, dosyć nagłe. Myślę tego, co było w przeszłości, no i wieża, więc może być tutaj jakby pewnego rodzaju zaskoczenie i odcięcie się od czegoś, co właśnie było. Jaka by była rada dla wodników? Trójka pucharów. Ok. Trójka pucharów mówi o świętowaniu, o znalezieniu sprzymierzeńców, o szukaniu tak jakby kontaktów, e, przyjaciółek. E, tu, tu jest takie właśnie świetnie pokazane spotkanie przyjaciółek, ale to są przyjaciele, to są kontakty, to są jakby inni ludzie, których możemy zaprząc jakby do tej sytuacji, tak? Więc jakby tutaj myślę, że idzie wszystko w dobrym kierunku, ponieważ jest sporo osób. Ty tak jakby no, działasz, bo jesteś tym magiem. Jest sporo zainwestowane, ale szukamy tak jakby jeszcze innych osób, które tutaj jakby mogą nam pomóc. Myślę, że ta karta również mówi, że ciężko będzie, bo diabeł mówi o kontrolowaniu, ale mówi też o uwikłaniu w coś, tak jakby wciągnięciu kogoś w coś, być może w jakiś interes, tak? Być może w jakąś długotrwałą e, inwestycję.
Diabeł często mówi o kredytach, o tak jakby zawiązaniu się, tak jakby związaniu się łańcuchem z czymś, tak? E, więc e, ja myślę, że idziesz w dobrym kierunku, e, że tutaj, prawda, sęk w tym, aby tak jakby zebrać tych sprzymierzeńców. Jest tutaj sporo osób, naciskasz e, temat, idziesz do przodu, także myślę, że tutaj tak jakby to, co chcesz, żeby się udało, no potrzebuje większej, większego zaangażowania innych ludzi. No i do tego tutaj też dążysz. Myślę, że to wszystko, wodniki. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.